Gdańsk jest jednym z miast najchętniej odwiedzanych przez turystów, a Gdańsk w sierpniu to jarmark dominikański. Jedyna taka polska impreza, jedna z najstarszych w Europie. Pod względem zajmowanej powierzchni, ale i kilkusetletniej tradycji nie ma właściwie w Polsce konkurencji. Długi Targ stał się więc wymarzonym miejscem na zorganizowanie wakacyjnej kuchni z drobiem. Od samego rana 7 sierpnia tuż pod Zieloną Bramą rozpoczęły się wielkie przygotowania. Na imprezę promocyjną zaproszono bowiem nie tylko tysiące gdańszczan, ale także zagranicznych turystów, którzy zawsze tłumnie odwiedzają jarmark.
Co tu będzie w tym garnku?
A będzie zupa gulaszowa z kurczaka zrobiona. A w środku kurczak, udo z kurczaka, filet z kurczaka, papryka, przyprawy. No i najważniejsze, serducho. Bo serce bez serca nie ma żadnej zupy dobrej.
Na stoiskach wakacyjnej kuchni z drobiem każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Do jedzenia, do zabawy, ale także do nauki. Słowo drób odmieniano w Gdańsku na tysiące sposobów. Przy kotle z zupą drobiową, w czasie pokazów kulinarnych, degustacji, ale również w trakcie specjalnych konkursów. Tu obowiązywały dwie zasady. Przez żołądek do serca i najwięcej nauczysz się w trakcie zabawy. Wszystko po to, by goście nie mieli wątpliwości, że nasze polskie mięso drobiowe jest zdrowe, bezpieczne i smaczne. Jest także stosunkowo tanie, a odpowiednio nowocześnie przygotowane i podane staje się bardzo ważnym punktem każdego menu.
Chcemy po prostu Państwu rozbudzić smak na polskie mięso. Na polskie mięso i jego przetwory, proszę Państwa, jesteśmy z Wami dzisiaj przez cały dzień. Liczne degustacje, pokazy kulinarne. Będziemy również stosować najnowocześniejsze porady dietetyczne. Wszystko to, aby Was zachęcić do zwiększonej konsumpcji polskiego mięsa i jego przetworów. Przypomnijmy, że wakacyjna kuchnia z drobiem finansowana jest z Funduszu Promocji Mięsa Drobiowego. A mistrzem od spraw drobiowych jest słynny Witek, ten oto, proszę Państwa, młody, sympatyczny, nieco wąsaty człowiek, który przygotowuje najlepsze strawy drobiowe. Proszę Państwa, w tym kotle mieści się kilka tysięcy litrów znakomitej strawy. To jest taka strawa gulaszowa przygotowana w oparciu o mięso drobiowe. My będziemy Was już niedługo częstować, tym czekamy tylko na sygnał od Witka, mistrza kulinarnego, kiedy to będzie gotowe. Witku, mniej więcej?
Mniej więcej w południe, może troszeczkę później, będziemy Was tutaj zapraszać. Oczywiście gwarantujemy Wam znakomitą i szybką obsługę. To wszystko przygotowaliśmy specjalnie dla Was.
Gdańska impreza była kierowana do całych rodzin. Organizatorzy zadbali więc także o najmłodszych. Rodzice mogli spokojnie zwiedzać kolejne stoiska, bo ich pociechy znajdowały się pod fachową opieką. W dodatku wiele się mogły nauczyć. Dla dzieci mieszkających w mieście pojęcie zwierzęta hodowlane to wyjątkowo abstrakcyjny termin. W tej strefie mogły się z nim zapoznać w bardzo atrakcyjny i subtelny sposób. Długi targ był przez cały czas wypełniony tłumem gości odwiedzających jarmark dominikański. Ale organizatorzy znaleźli, jak widać, bardzo dobry sposób na przyciągnięcie ich w okolice sceny wakacyjnej kuchni z drobiem.
A my, Witku, przygotowujemy się powolutku do rozdawnictwa. Ostatnie tutaj zamieszania w tym wielkim kotle, po to tylko, żeby Was częstować. Naprawdę ta strawa jest bardzo smaczna i bardzo dobra. Przepiękne piruety w wykonaniu artystów Teatru Sobokóla. Proszę Państwa, to niezwykle uzdolnieni i odważni ludzie.
I wreszcie nastąpił ten bardzo wyczekiwany od rana moment.
Przygotowywali się cały tydzień sceny.
Można było osobiście przekonać się, że zupa drobiowa to nie tylko rosół.
Nie chce się wierzyć, proszę Państwa, jadą do Brukseli niedługo. Dwa słowa może opowiem, że w tej chwili w Poznaniu powstaje taki specjalny teatr akrobatyczny, pierwszy na świecie. I tam również nasi mili koledzy będą prowadzić działania happeningowo-artystyczne i będziemy ich podkarmiać, mam nadzieję. To było bardzo fajne zagranie. Bardzo. Jeżeli któraś z pań miałaby ochotę, proszę bardzo, tutaj można się.
Dobra zasada żywieniowa radzi, by w pierwszej kolejności jeść produkty wyhodowane w okolicy, w której się mieszka. Dlatego tak ważne jest, aby klienci robiący codzienne zakupy wiedzieli, że warto wybierać polski drób i jego przetwory. Konsumenci na zachodzie Europy już dawno zrozumieli, że kupowanie rodzimych produktów jest niemal obowiązkiem. Klient jest bardzo ważnym ogniwem łańcucha wiodącego z pola do stołu. Niestety często nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo swoimi zakupowymi decyzjami wpływa na gospodarczy sukces hodowców i przetwórców. Najważniejsze, by wiedział, że kupowanie krajowych produktów jest po prostu codziennym dbaniem o to, co nasze, polskie.
Czy tego typu imprezy wspomagają producentów drobiu?
Mam pewność, że tak. Między innymi dlatego też przechodziłem się wśród uczestników dzisiejszego festynu, dzisiejszego targu dominikańskiego, pytając, czy smakują potrawy, które dzisiaj serwujemy w ramach promocji i czy ci uczestnicy, konsumenci w podobny sposób promowali. Za każdym razem z uśmiechem usłyszałem, że oczywiście, że jest to dobry sposób promowania polskich wyrobów, że powiększa on to poczucie pewności, że jemy dobry polski surowiec, a przecież o to nam właśnie chodzi. Jest to okazja też do tego, żeby polski konsument mógł spróbować, a także usłyszeć, bo mamy też tutaj technologów obróbki mięsa, mamy tutaj też dietetyków, którzy doradzają, którzy mogą też w sposób bardzo profesjonalny opowiedzieć o wartości nie tylko mięsa drobiowego. Dostosowaliśmy też nasze materiały promocyjne na stoiskach dietetycznych, na stoiskach fachowców podpowiadających. Jest opis też w języku niemieckim, no bo jest to najczęstszy tutaj turysta, który odwiedza te tereny. Są też niektóre materiały w języku angielskim. Staramy się dotrzeć także do konsumenta zewnętrznego i nie przez przypadek. My przecież w tej chwili eksportujemy w przypadku drobiu prawie 50% swojej produkcji, więc na tym konsumencie, tak jak i na krajowym, bardzo nam zależy.
Mięso z indyków i kurcząt jest odżywcze i lekkostrawne. Zawiera dużo pełnowartościowego białka i mało nasyconych kwasów tłuszczowych. Jest bogatym źródłem wielu witamin i niezbędnych dla nas minerałów. Ale czy wiedza o tych zaletach jest powszechna? Jej propagowaniu służą specjalne konkursy, które rozgrywane były przez cały dzień.
Takie proste pytanie, proste, proste, naprawdę proste. Chciałam Państwu zapytać, sposobem na zgrabną sylwetkę są produkty zawierające dużo białka, podpowiedź A, podpowiedź B, dużo tłuszczu, tak? Czy podpowiedź C, dużo węglowodanów? Jak Państwo myślą? A, B czy C? A, no oczywiście, produkty, które zawierają dużo białka, są sposobem na zgrabną sylwetkę. Proszę o tym pamiętać, tak? Pierwsze pytanie. Drugie pytanie, chciałam zapytać Państwa, mięso jest też bogatym źródłem żelaza. Jak Państwo myślą, w jakim gatunku, jakie mięso, jakiego gatunku drobiu będzie miało największą zawartość żelaza? Czy będzie to na przykład kurczak? Czy będzie to na przykład indyk, tak? Czy będzie to na przykład, no nie wiem, struś, tak? Też jest mięso drobiowe. Jak Państwo myślą?
Tak, tak. No więc trzeba sobie zdawać sprawę, że przede wszystkim element, na przykład pozyskany z tych trzech gatunków, który będzie się wyróżniał najbardziej czerwoną barwą, tak? Tak? Tak, porównując na przykład trzy kawałki, trzy na przykład z różnych gatunków, tak, z różnych elementów, to byśmy zawsze wybrali, jeżeli nam chodzi o bogate źródło żelaza, ten element, który będzie się wyróżniał najbardziej czerwoną barwą.
Taka orzeźwiająca z ogórka sałatka. Nie wiem, ile ja ją robię, 30 sekund.
Wakacyjną kuchnię z drobiem zorganizowała Krajowa Federacja Hodowców Drobiu i Producentów Jaj, Związek Rzemiosła Polskiego oraz Ogólnopolski Cech Rzeźników, Wędliniarzy i Kucharzy. Wszystkie spektakularne działania zostały sfinansowane z Funduszu Promocji Mięsa Drobiowego. Co najchętniej jedzą Polacy na obiad? Badania statystyczne wykazały, że niemal połowa z nas wybiera mięso i ziemniaki, a 60% pytanych zdecydowanie wskazywało na tradycyjne polskie przepisy. Mięso z kurczaków, indyków, kaczek i gęsi to uniwersalny surowiec, stosunkowo łatwy w przygotowaniu. Znakomicie smakuje w każdej postaci, czy to pieczonej, duszonej, czy gotowanej. Ale jak długo można jadać wyłącznie rosół i pieczonego kurczaka? Dlatego tak ważne jest prezentowanie zalet tych mięs w czasie kulinarnych warsztatów. Przed sceną kulinarną przez cały dzień gromadziły się tłumy zainteresowanych.
W ramach wakacyjnej kuchni z drobiem mamy okazję prezentować na naszej kulinarnej scenie różnego rodzaju tradycyjne potrawy podane w nowoczesnej formie. Śmiało możemy powiedzieć, że w nowatorski sposób prezentujemy sushi z aromatyczną gęsią piersią czy z kaczą piersią i z owocem mango. Spotkało się to naprawdę z entuzjastycznym przyjęciem i wszyscy nasi goście No, z uznaniem wyrażają się, że to jest właśnie ta i cieszymy się, że to jest właśnie ta właściwa droga. Producenci nasi szukają rozwiązań, jak w najlepszy sposób promować nasz drób. Dlatego nasze lokale gastronomiczne są do dyspozycji i scena kulinarna w ramach wakacyjnej kuchni z drobiem służy temu, żeby w najlepszy i najbardziej skuteczny sposób promować tego typu potrawy i żeby odkryć na nowo tą tradycję podaną w nowoczesny sposób.
Jarmark Dominikański jest jedną z największych tego typu imprez w Europie. Wystarczy popatrzeć na ten tłum ludzi. To wymarzone miejsce na promowanie rodzimych produktów. Ale nawet poczciwy gdański Neptun, który niejedno już widział pod swoją fontanną, musiał być zachwycony popisami artystów, teatru z głową w chmurach i muzyków Poznań Brass.
Jest przepyszna zupka. Dokładnie.
Jak Państwu smakuje nasza zupka?
Bardzo dobra.
Tak?
Tak, pyszna.
Podobną Pani w domu przygotowuje?
Nie, o, nie jestem taką kucharką. <laughs>
Czy nasza zupa smakuje? Tak?
My przygotowujemy się do tak zwanej ceremonii oficjalnej. Będziemy Państwa witać w imieniu organizatorów. Będziemy witać również tutaj na scenie naszych specjalnych VIP-ów, takich, można powiedzieć, celebrytów mięsnych. A my z Wami bawimy się dzisiaj przez cały dzień od godziny 10 do godziny 20. Częstujemy Was najróżniejszymi przysmakami. Szanowni Państwo, i oto nasi artyści, którzy wędrują tutaj przez cały czas na tej trasie od długiego targu do targu węglowego, zdobywając serca gdańszczan i turystów z całego świata. Również przede wszystkim oczywiście oni mają swoje interesy i podrywają dziewczyny. Tutaj mamy część przepięknych dziewczyn, hostes, które rozdają upominki w postaci mięsnych przysmaków. To są takie fajne, sympatyczne, proszę Państwa, paróweczki drobiowe, paróweczki wieprzowe. To wszystko, proszę Państwa, trafi do Waszych żołądków. Gorąco Was zachęcamy, a my już na scenę za chwilkę. Tutaj nie mogę się doczekać. Jest, proszę Państwa, z nami grupa inicjatywna. Grupa inicjatywna. Jestem sympatycznym facetem. On tak cały czas będzie, Tomek, czy nie? Dobrze, no okej, no możemy, no w porządku, no. Dziękujemy bardzo. Prosimy bardzo, Jacek Marcinkowski.
Kochajmy polskie mięso, uruchamiajmy tak zwany patriotyzm kulinarny, to znaczy kupujmy polskie produkty, polskich hodowców, polskich przetwórców.
Drodzy Państwo, Panie i Panowie, przed Wami Bardowie!
Dziękujemy. Życzymy miłej zabawy.
Have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one else above you? Fill my heart with gladness, take you all my sadness. Is my trouble, that's what you do. For the morning sun in all its glory, for it's a day with hope and comforts too.
Pomysł zorganizowania imprezy promującej drób w czasie jarmarku dominikańskiego okazał się strzałem w dziesiątkę. Piękna pogoda i tłumy zadowolonych gości to dla organizatorów najlepsza nagroda za trud przygotowań. Można przeliczać ten sukces na ilość wydanych porcji zupy czy drobiowego sushi. Można liczyć rozdane wędliny i ulotki. Można, ale najważniejsze jest jedno. Każdy, kto był 7 sierpnia na Długim Targu w Gdańsku, już wie, dlaczego warto jeść polski drób i dlaczego tak bardzo smakuje kultywowanie patriotyzmu kulinarnego.